Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Kod P0634 jest wyzwalany, gdy moduł sterujący wykrywa wewnętrzne temperatury, które znacznie przekraczają poziomy producenta i są uważane za katastrofalne. Co oznacza kod P0634? P0634 to ogólny kod optii, który pojawia się, gdy moduł sterujący w pojeździe wykryje odczyt temperatury w pewnym punkcie systemu, który spowoduje nieprawidłowe działanie lub poważną awarię. Wszystkie moduły sterujące w pojeździe mają poziomy samozachowawcze i tryby autotestu, aby zapobiec katastrofom, a ten kod może zostać wywołany przez dowolny z nich. Kod P0634 jest powodowany tylko przez jeden problem: wadliwy moduł sterujący. Krótki film. Jakie są objawy kodu P0634? Objawy związane z kodem P0634 są bardzo zróżnicowane i wahają się od kontrolki serwisowej silnika do czegoś tak poważnego jak brak rozruchu lub zgaśnięcie silnika. Ponieważ problemy, które mogą spowodować, że moduł ustawi ten kod, są katastrofalne. Jeśli nie ma problemu z pojazdem, zwykle oznacza to, że moduł uległ awarii, co jest niezwykłym zdarzeniem. Jak mechanik diagnozuje kod P0634? Aby zdiagnozować P0634, mechanik potrzebuje skanera optii i wykorzysta dane zamrożonej ramki, aby zrozumieć, kiedy pojawił się kod i czy są z nim powiązane inne kody. Zresetuje kody usterek i przetestuje pojazd, aby sprawdzić, czy kod pojawi się ponownie. Jeśli tak się stanie, przetestują obwody zasilania i uziemienia w module zidentyfikowanym przez skanowanie i diagnostykę. Jeśli poziomy nie mieszczą się w parametrach producenta, przeprowadzi naprawę lub zdecyduje, czy moduł wymaga wymiany. Typowe błędy podczas diagnozowania kodu P0634. Bardzo często kod ten może być spowodowany zwarciem w module, ale technicy mogą błędnie sądzić, że winę za kod ponosi więcej niż jeden moduł sterujący. Diagnostyka za pomocą skanera magistrali CAN lub AutoHex jest jednym z najlepszych sposobów na zawężenie pola i zrozumienie źródła problemu. Jak poważny jest kod P0634? Jest to bardzo poważny kod, ponieważ zazwyczaj oznacza on, że moduł sterujący uległ poważnemu uszkodzeniu lub że poważny problem elektryczny spowodował jego nieprawidłowe działanie i zaprzestanie wykonywania programowania. Może to spowodować brak możliwości uruchomienia pojazdu. Aby naprawić kod P0634, Mechanik musi dodatkowe uwagi do rozważenia dotyczące kodu P0634. Jeśli konieczna jest wymiana modułu sterującego, konieczne będzie jego przeprogramowanie w celu dopasowania do ustawień pojazdu. Awaria modułu sterującego jest bardzo rzadka, ale gdy pojawi się ten kod, jest wysoce prawdopodobne, że to właśnie moduł spowodował problem. Wiele modułów współpracuje z modułem sterującym układu napędowego, PCM, a także modułem sterującym silnika, ECM, i modułem sterującym skrzyni biegów, TCM. Ważne jest, aby poświęcić trochę czasu na określenie źródła kodu.